Cześć, cześć, witam wszystkich serdecznie na moim kanale, z tej strony NikooO. Kolejny odcineczek z Casedropa, kolejne otwieranie skrzyneczek. Więc od razu może zacznijmy, mamy dzisiaj do wykorzystania pięćset złotych i lecimy. Dzisiaj zadanie jest takie, sprawdzamy skrzyneczkę, mamy pięćset do wykorzystania na jedną skrzyneczkę. Dlaczego? Już wam mówię, ale lagi mam coś. Mamy do wykorzystania pięćset złotych na jedną skrzyneczkę. Skrzyneczka będzie z premium, które warto kupić. Jeśli otwieracie skrzyneczki, możecie sobie za monety kupić premium. Fajne, patrzcie jakie fajne ceny skrzyneczek, więc tak. Pierwsze co, pierwsze co, otwieramy tylko tą skrzynkę, to jest taka testowa, wróżba taka mała. Zobaczymy, czy uda nam się coś, coś trafić. dwieście pięćdziesiąt złotych poszło. Oczywiście nie zapomnijcie o subskrypcji kanału. O Jezu, karambit jakby wleciał. Ja pitole, ole, fusz, mi serce aż by, by zabolało. Plus, ej, mamy plus, sprzedajemy. Mamy plusik, par, raptem troszkę, ej, laguje się strasznie stronka. Dlaczego? Hop, przejdźmy może tu. Sprzedało się, dobra, git. osiemnaście złotych na plus. <laughs> Dziękuję, do widzenia. Nie no, żartuję. Oczywiście nie zapomnijcie o subskrypcji kanału, lajku i komentarzu, a pamiętajcie też o giveawayu, zakładka giveaway, macie link do giveawaya um, o M cztery A jeden S S Hyperbeasta. I co jeszcze? Darmowy, darmowa skrzyneczka z moim kodem NikooO, NikooO przez trzy O w kodzie referencyjnym. Wpisujecie tutaj po lewej stronie w rogu. Oczywiście jaki macie link w opisie, pierwszy link w opisie, w który wejdziecie i was przekieruje do skrzyneczki. Strasznie się dzisiaj laguje. Nie wiem dlaczego, ale dobra, damy radę. Dzisiaj otwieramy tą skrzyneczkę. Mamy pięć stów na tą skrzyneczkę. Jestem ciekaw, bo są tak. Dosyć sporo jest skinów, choć zobaczymy, jak to się potoczy. <laughs> Skupiamy się na tej czterdzieści złotych za jedno kliknięcie. Otwieramy sobie po dwa razy po siedemdziesiąt złotych i po prostu próbujemy zrobić profit. Zobaczymy, czy coś wyleci, bo też są ciekawe skrzynie. Może glowsy nam się uda trafić. Au, kameleon. Ej, siedemdziesiąt złotych wydaliśmy? osiemdziesiąt złotych trafiliśmy. dwadzieścia dwa złote. Tak średnio bym powiedział. Bam. <clears throat> Kolejne otwarcie. Ej, znowu nic nie wyleciało. Mordeczki. Dlaczego? dwadzieścia złotych. Jeszcze raz ją otwieram. <laughs> Ej, co jest? Jest, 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 jest. Może być, może być proficik, oj, może być. trzysta trzydzieści dziewięć złotych. <laughs> Tak jest, tak jest. Ej, ładnie, podoba mi się, podoba mi się już ta skrzynka. O, już miałem, miałem zamiar nie otwierać. Dobra, ej, jesteśmy już zarobieni właściwie. Tam było trzysta ile? czterysta złotych niecałe? Jeszcze raz. Tak, czterysta złotych. Mamy, mieliśmy pięćset na wydanie, stówę. Więc tak, mordeczki. Robimy dalej. Otwieramy tą skrzyneczkę i po prostu otwieramy i idziemy na upgrade i upgrade'ujemy. Razy dwa wszystko. Zobaczymy, nie wiem czy wszystko, zobaczymy, czy to w ogóle nam siądzie, czy akurat razy dwa i wszystko. U S P i P, P dwieście pięćdziesiąt, czy to jest P dwieście pięćdziesiąt, tak. dwadzieścia, ej, pięćdziesiąt dziewięć złotych, dobra. Następna.
Ale nam rzuciło dropem mordeczki. Ua. P dwieście pięćdziesiąt C Z K. O kurde, coraz lepiej. Dobra. Boom. Kolejne skrzyneczki. Aj, znowu tutaj blisko było. Uj, bym się cieszył, bym się cieszył. No tu już słabiej, tu już słabiej. Eee, otwórzmy. Nie. Zostawimy to jeszcze i otworzymy sobie ostatni raz, ale idziemy na upgrader. Ulepszamy skin, oczywiście można tutaj ulepszać. Premium, zostań legendą. Skończył się właśnie ten e, evencik. Tutaj są zwycięzcy, którzy, którzy są, którzy wygrali. Więc gratulations i lecimy dalej po prostu e, z ulepszeniem skinów. Wbijajcie na Discorda, nowy Discord, będą giveawaye i lecimy tak, po kolei razy dwa. Znaczy po kolei, zaraz spróbujemy najpierw tego. Nie siadł. Petkę razy dwa. Będziemy tak skakać. Nie siadło. Kurde, szkoda, bo już myślałem, że stówkę zarobimy. Razy dwa lecimy wszystko. Czyżby wszystko nie siadło razy dwa? Przesadzamy, przesadzamy chyba. Ej, no zmień się, nie chcę się zmienić. Czekajcie. O, laga miałem jakiegoś. To zostawiamy, to ulepsz na półtora. Nie wiem, dlaczego te dwa nie chce siadać. Ostatnio. Ej, znowu. Nice. Znowu mi tutaj przebija się blue screen. Szkoda. Znaczy green screen, widzicie? Musiał znowu po-, poszperać w kamerkach. Ej, siadło po raz kolejny, dobra. Oj, A W P nie chcę. I bam. No dobra, siadło to wszystko razy półtora. Bardzo fajnie, cieszę się. Może mogę parę sobie? Nie. Dobra, ulepszyliśmy na raz. Idziemy otworzyć jeszcze raz tą skrzyneczkę. Zobaczymy, co nam teraz e, dropnie. Ewentualnie się może... Zobaczymy, zobaczymy. Nie będziemy teraz zapeszać co i jak. No to otwieramy kolejną skrzyneczkę, zobaczymy, jak to wyjdzie. Widzi, jak to ten... Tamte się troszkę udało, trochę nie. Otwieramy ostatnie dwie skrzyneczki prawdopodobnie, chyba że zobaczymy. Zobaczymy, nie będziemy właśnie prze... E, tutaj kombinować. Słabo, słabo. Bardzo słabo. O kurde, przez przypadek odświeżyłem. E, co my trafiliśmy? O ku... Ej, to, to w Star Traczku? Nieźle, nieźle. I powiem tak, mordeczki. Zaznaczmy sobie to wszystko, ile tutaj wyszło pieniążków. sto czterdzieści dziewięć złotych. Sprzedaj. Sprzedamy, tak, sprzedaj. Bum. Oczywiście dzienny bonus do odebrania, mi zostało jeszcze parę minut. Nagrywam trochę wcześniej, bo później będę miał y, po prostu czasu. Mamy sto pięćdziesiąt jeszcze złotych. W eku mamy, i tak jesteśmy już pięćdziesiąt do przodu, a jeszcze mamy do sto pięćdziesiąt do wydania, więc może się coś jeszcze trafi. I pootwieramy sobie po jednej skrzyneczce. Może coś siądzie, może coś, jakiś jeszcze dodatkowy skinek. Auk Kameleon. Nie, nie widzi mi się ten skin, nie widzi mi się, ale dobra. sześć. Kolejna, otwórz skrzyneczkę kolejną.
Oczywiście mordeczki sorry za fryz, ale spokojnie, za niedługo będzie ogarnięty fryzurka. Jakby tak jeszcze glosy siadły, ale bym był w szoku bym był. Kolejna, bam. Jeszcze na dwie starczy prawdopodobnie. No nie, jednak nie starczy. Musimy sprzedać jednego P dziewięćdziesiąt. Albo sprzedamy, zobaczymy ile. trzydzieści jeden złotych, trzydzieści dziewięć, dwanaście złotych. Dobra, możemy ją sprzedać, P dziewięćdziesiąt. Otwieramy mordeczki ostatnią skrzyneczkę i sprawdzamy, jak to wyszło. Kurde, no jeszcze miałem nadzieję, że coś rzuci, no ale w sumie, szczerze mówiąc, no już dała, więc ciężko by miała oddać, dać jeszcze coś, jeszcze troszkę. Nie będziemy tego upgrade'ować, ile tu mamy? czterdzieści, czterdzieści jeden złotych i bam. Ostatnie otwarcie skrzyneczek P dwieście pięćdziesiąt oczywiście. Tam już nie będziemy otwierać. Czy ostatnio? Czy ostatnio? Co wy na to? W sumie mieliśmy tą tylko testować, więc ostatnią otwieramy. Szkoda tylko, że przyrypaliśmy pieniążki tą stówkę sto siedemdziesiąt złotych, czy tam sto pięćdziesiąt, ale jakby coś rzuciła. Kurde, no. Kurde, tyle aquamarin leciało. Złoty czterdzieści, trzydzieści cztery, mordeczki. Mamy sześć złociszy, no ale już z tym nic nie zrobimy, więc tak. Ja dziękuję bardzo wam za odcineczek, za oglądanko. No jesteśmy, mamy tutaj czterysta złotych, mieliśmy pięćset, no stówkę straciliśmy, no ale to otwieraliśmy, mogliśmy zostawić, mieliśmy profit, po prostu mieliśmy profit. Tutaj mam troszkę w ekwipunku, ale to po prostu zostaje. Ej, no ładnie siadło, ładnie z tej skrzynki siadło, tak naprawdę, coś tam siadło. Nie zapomnijcie o subskrypcji, lajku, giveaway i oczywiście link do darmowej skrzyneczki w opisie. Do zobaczenia na razie, hej pa, do jutra, cześć, cześć.